Dobra. Już, trzymam.
To jest horror.
Jaki mega straszny.
Siema widzowie, gramy w horror, tak na Xboxie.
Się nazywa Horror and the Backrooms.
Horror.
<laughs> Nie. Evans. Evans.
Idziemy po kołdrę tej kurwa.
<laughs> Ty biegnie po kołdrę, żeby nie srać w gacie. <laughs> Dawajcie do. Słyszysz to? <laughs> A pomyśl, żeby tutaj harnaś szedł. <laughs> Żartuję, to Natalii Serek. <laughs> Dobra.
Dobra, panie! O, co to jest? Co to ma być?
Nie wiem, jakieś gówno małe. <laughs> To nie jest straszne, to jest jakieś byle gówno. To jest gówno jakieś. O, ty jak tu ciemno!
A tu jest
Latarka.
Chyba coś tu będzie.
Ej, latarka.
Ja chcę zagrać.
Chcesz?
Tak.
To ma. Ale musisz iść do tej ciemności. Albo poczekaj, jak ja to wygram, to ty. Coś tam było.
Tam było?
Jakaś baba szedła. Ej, coś tu siedzi. Nie, nie siedzi. Ale muszę to kliknąć. O ty panie!
Włącz to!
Nie da się. <laughs> Poczekaj, poczekaj.
Co tu zrobiłeś?
Poczekaj, ja się boję. Ja się zesram. Ej, coś takie.
Tak?
Nie mówię. Chcesz grać?
Odwróć się!
Nie, bo jak się będę odwrócił, to ona będzie wstała i mnie. Halo? Proszę pani? Aaa! Zniknęła.
Idź tam. Idź tam!
Co? O, kluczyk. Drzwi się. Mam tam iść czy nie? Nie. <laughs> Nie widzę. O nie, jak tam ciemno. Dobra, idę. Ona na podłodze! To co, gramy w horror? Ja sram w gacie!
O nie, wstała.
Idę jej przywalić latarką w ryja. Halo, proszę pani?
Zniknęła.
Poczekaj.
Otwórz to.
Nie da się. Może tamte się da.
A słyszałeś? Ty się zaśmiał. Oj. <laughs> Obsrałam gacie.
Szymek, a ty oglądasz tu czy tam?
A co? Było tam.
Coś tam był?
O, ty panie! Ej, ona nie ma nóg prawie. O, zniknęła. Ej, tutaj coś jest. Masz to?
A, jakiś dzieciak!
Gram.
Dzieciak.
Czego wy się drzecie?
Bo gramy w horror. Ja się to wsrałam tego bachora.
No bo to jakiś...
Tutaj jest ciemno.
To wygląda jak głębiej.
Nie, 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 nie.
To wyglądało jak...
Padaj.
Paduwa!
Gdzie ona jest? Za mną?
To tam jest tylko na... Dzieciak. Widzowie. A jaki znowu dzieciak się pojawił?
A ja latarką. I wygrałem! Teraz ty grasz.
Ja się boję.
Dawaj teraz twoja kolej.
Boję się.
Ale ja już wygrałem, to teraz ty.
Ale ja się boję!
Nie bój się.
No ty wygraj!
Ale wygraliśmy! Teraz ty.
Ja się boję! Dawaj! Nie!
Nie bój się, przecież będziesz miał latarkę. No.
Ja się boję! Daj kołdrę.
Nie bój się. Chodź, chowam się pod kołderkę. <laughs> Ja się boję.
Tu latarka.
No a się bierze. Już masz latarkę.
A jak się zapala?
Zapaliłeś. Nie te drzwi, tamte drugie. Tamte drugie za tobą drzwi. O no, te otwórz.
Te?
No. A się otwiera. A. Tylko się nie obsraj w gacie. Widziałeś ją? A widziałeś tą babę?
Nie.
Ja widziałem. Tylko baba szedła.
Co to było na obrazek? Nie, ty graj, ja się boję.
Nie wiem. Nie, dawaj.
Boję się!
Dawaj, będziemy.
Nie.
Ale patrz, tutaj jest światełko.
Ja się boję.
Musisz iść do telewizora.
Ja się tego boję, pojawię.
No idź do telewizora.
Ja sobie wyłączyć, a ja się boję.
No musisz wyłączyć, ale jak będziesz się nie ruszał, to ona ciebie nie będzie biła.
Nie, ty wygraj.
Nie. Ja tobie wyłączę telewizor i ci dam.
Nie, nie!
No dawaj.
Nie bój się.
Masz.
Nie!
Nie bój się. Nie bój. Ale chcesz być fajny? Jak chcesz być fajny, to musisz... Ale twoi widzowie będą na ciebie wkurzeni.
A czemu ten mój ten jest tak
Ale się tego boję.
A twoi widzowie będą na ciebie wkurzeni, że ty nie lubisz, że ty...
podstawiony pod komputer?
Ale ona nie jest straszna. To jest jakieś krótkie gówno.
A, no to nie musi być, bo ja będę miała.
Zaraz tam się zapali światło, pójdziesz.
Aha, no dobra.
Gdzie mam pójść?
Poczekaj, ona zaraz zniknie. Zaraz zniknie. O, i teraz musisz iść do tamtego pokoju, gdzie jest światełko.
Tam?
No.
Czyli tu?
Nie, do tamtego pokoju, gdzie jest światełko. I wziąć klucz, który jest na stoliku.
O. To jakiś cycek będzie?
Nie. Tam. Tam musisz iść.
O nie, to ciemność.
Do tamtych drzwi.
Znowu się, ale ciemność się sam zapala?
Musisz iść do tamtej ciemności.
Ruszam się.
Bo jak się ruszysz, to ona ciebie zaatakuje. Ona śpiewa.
Dobra.
Ona mówi, czy chcesz się z nią bawić.
Zniknęła?
No. Musisz tam iść.
To była?
No, musisz tam iść.
Coś śpiewała.
Skręcaj. Nie do tych drzwi, do tamtych. Nie tamtych, do tamtych, które są tam daleko.
Tam?
No.
Tu?
No.
Nie.
Tu, poczekaj.
To.
Już jesteś w tym pokoju. No tam.
No znowu.
Do tamtych drzwi, gdzie jest światełko.
Dobra.
Musisz tam skręcić.
Ale się wystraszyłem.
Musisz poczekać na ta dziewczynka zniknie.
Ona była nie ma nóg, tak?
No. No i teraz idziesz tam.
Teraz jest tam.
Co to było?
<laughs> Usrał gacie.
Idziesz do tego stołu.
Okej, tam?
No. Musisz to wejść. Nie ubrałeś się?
No.
Kręć.
To jest jakieś gówno.
Kręć. No. A ty się tak bałeś. Musisz do tej lalki iść. Musisz się na nią patrzeć. I jak zniknie, to wygrasz. Wygrałeś.
Wygrałem!
Dobra, dziękuję wam za fajny horrorek. Do widzenia i pa! Szymon. Mów do widzenia i papa.
Papa!